No dobra, dobra, troszkę pokarmiliśmy. To teraz zobaczmy, co tu się dzieje. Oczywiście do karmienia to sobie wyłączyłem, dlatego to nic dziwnego. Ale co tutaj dalej mamy? No, świecisz czy nie świecisz? O, teraz. Filtr jest otwarty na maksa i go zaraz załączymy. No. No i zobaczymy, jak to teraz będzie dawało przy maksymalnym otwarciu filtra po wymianie rotorka na mniejszy, ale dodatkowo obcięty. I to jest jego maks.
I teraz praktycznie on sobie już tak może pracować. Filtr nie musi być przydławiony. No znowu, gdzie jest latarka? Oba zawory są otwarte na maksa. I cisza jest, jak słychać. Lekki poszumek tylko. Tak więc można powiedzieć, że chyba operacja podcinanie skrzydeł udana. Wirówki już jakiejś wielkiej nie ma. Ewentualnie mogę jeszcze troszeczkę to zaraz tu założę. No, wyłączyło mi się przy zakładaniu na statyw, a to jeszcze raz pokażę, żeby nie było, że to jakaś manipulacja się odbywa. Zawory na maksa. Przepływ jaki był, taki jest. I ewentualnie teraz zmniejszę go troszeczkę. O, nawet na taki. Nie wiem, czy to było widać. Teraz jeszcze raz otworzę na maksa. Gdzie to jest? Teraz. O. I mogę sobie już w takim zakresie lepszym to regulować. Jak widać. Teraz zamknięty całkiem. Teraz jest na pionowo, tak jak poprzednio. A teraz na maksa. No i tak na maksa już może sobie u mnie pracować. Ewentualnie nawet bym jeszcze był skłonny troszeczkę ob- obciąć. Ale to muszę jakiś czas potestować, zobaczyć, jak to się będzie zachowywało pod koniec tygodnia. Jak wiadomo, gąbka na zasysie troszeczkę będzie się tam zagęszczać od zanieczyszczeń. Dlatego na razie nie będę się spieszył. Tydzień, dwa, trzy, niech to tak popracuje. I będzie gitara. Tu dam wyżej. O.
Woda się marszczy, dotlenia. Tafla faluje, o to chodzi. Jeszcze rośliny troszeczkę nawet jak dla mnie za mocno się bujają. No ale to trzeba wszystko wytestować, tak? To jeszcze trzeba podregulować będzie. Troszeczkę nawet może jeszcze przymknąć. A jak w efekcie się okaże, że to jest ciągle za mocno, to jeszcze przyciąć. <laughs> O, jeszcze przyciąć. No dobra. To nie będę więcej tutaj chyba przedłużał. Tymczasem, hej, hej. Chyba coś mi tutaj palcuwa jakaś odeszła. Jest lepiej czy nie?